Artur Orzech, doświadczony prezenter i prowadzący wiele muzycznych wydarzeń, zaskoczył publiczność tuż przed rozpoczęciem koncertu finałowego Szansa na sukces. Opole 2024. W emocjonalnym przemówieniu, skierowanym do zgromadzonych w sali widzów oraz oglądających transmisję telewizyjną, podkreślił wyjątkowość tego momentu oraz znaczenie muzyki w łączeniu ludzi. Moi drodzy, dziś wieczorem staniemy świadkami nie tylko rywalizacji utalentowanych artystów, ale przede wszystkim święta muzyki, która niezmiennie od lat łączy nas wszystkich, niezależnie od wieku, pochodzenia czy upodobań muzycznych. To, co tu się dzieje, to nie tylko konkurs, to przede wszystkim możliwość dzielenia się emocjami i pasją, które są esencją prawdziwej sztuki. Przed nami występy, które mam nadzieję, zostaną zapamiętane na długie lata. Następnie Artur Orzech zwrócił uwagę na szczególną rolę programu Szansa na sukces w karierach wielu polskich artystów. Przez lata Szansa na sukces odkryła i promowała niesamowite talenty, które teraz zdobią naszą rodzimą scenę muzyczną. Dzisiejszy wieczór jest kolejnym rozdziałem tej pięknej historii. W końcu, z emocjami w głosie, zachęcił wszystkich do kibicowania finalistom. Zachęcam każdego z Was do gorącego kibicowania naszym finalistom. Niech ten wieczór będzie dla nich niezapomnianym przeżyciem, a dla Was źródłem muzycznej radości i inspiracji. Odejście Jacka Zielińskiego, współzałożyciela i nieodłącznego członka legendarnego zespołu Skaldowie, wywołało głębokie wzruszenie wśród fanów polskiej muzyki rozrywkowej. Prezenter Telewizji Polskiej, będący ekspertem od Eurowizji, w emocjonalnych słowach pożegnał artystę, podkreślając jego nieoceniony wkład w kształtowanie sceny muzycznej. 6 maja dotarła do nas okrutna wiadomość, odszedł w wieku 77 lat Jacek Zieliński, wspaniały wokalista, skrzypek, kompozytor, przez blisko 60 lat artysta związany z zespołem Skaldowie, filar tej formacji. To ogromna wyrwa dla polskiej muzyki rozrywkowej, to także strata dla nas, bo gościliśmy Jacka w Szansie na sukces. Będzie nam ciebie, Jacku, bardzo brakować, powiedział poruszony prezenter. Zespół Skaldowie, założony w latach 60., był jednym z pionierów polskiego rocka, wnosząc istotny wkład w rozwój tej muzyki. Ich utwory, takie jak Dopóki jesteś, Medytacje wiejskiego listonosza czy Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał, na stałe wpisały się w kanon polskiej muzyki. Styl Skaldów, łączący rock, folk i elementy muzyki klasycznej, inspirował i wciąż inspiruje wielu muzyków. Do ostatnich dni życia Jacek Zieliński pozostał aktywny na scenie muzycznej, co świadczy o jego niegasnącej pasji do muzyki.
Ostatni album artysty, Taki Blues, wydany w 2019 roku, potwierdza jego muzyczną wszechstronność i umiejętność dotykania serc słuchaczy. Jego odejście stanowi nie tylko stratę dla bliskich i fanów, ale także dla całej kultury muzycznej, której był tak znaczącą częścią przez dziesięciolecia.